To, to jest data, która na stałe będzie już w, w historii, w rzeczywistości naszego państwa i naszego narodu. pierwszego września od samych godzin wczesnoporannych to brutalny, ludobójczy atak Niemców na Polskę. Od tego zaczęła się gehenna narodów w czasie drugiej wojny światowej. Kiedy patrzymy na ten transparent, sześć bilionów dwieście miliardów złotych strat materialnych. Z tej strony, gdzie stoimy, Warszawa, która leżała w gruzach, nieliczne tylko budynki ostały się. Straty materialne, z których podnosimy się do dzisiaj. Warszawa, którą cały czas odbudowujemy. Straty infrastrukturalne, które do dzisiaj muszą być przedmiotem naszych trosk i odbudowy. Kiedy patrzymy przede wszystkim w końcu na sześć milionów ofiar, z czego prawie trzy miliony to ofiary narodowości polskiej. Kiedy uświadomimy sobie i powiemy wszystkim narodom na świecie, tak, to Polska jest największą ofiarą drugiej wojny światowej, tak, to Polska i Polacy stworzyli jedyne tego rodzaju podziemne państwo, które walczyło pomimo tego, że było uciemiężone i zostawione przez swoich sojuszników. To musimy powiedzieć dzisiaj pierwszego września tu pod ambasadą Republiki Federalnej Niemiec. Żądanie reparacji jest kwestią naszej godności i szacunku dla samych siebie, nie tylko dla tych ofiar. Chcesz, żeby cię szanowali? Zacznij szanować siebie. Jeśli nie będziesz siebie szanował, nie dziw się, że nie szanują cię na świecie. Niemcy są dla nas ważnym sąsiadem. Niemcy są dla nas niezwykle ważnym partnerem gospodarczym. Z Niemcami chcemy budować przyszłość również współpracy gospodarczej. Mamy wśród Niemców także naszych przyjaciół. Znamy porządnych Niemców. Byli oni także, choć nieliczni, to prawda, w czasie drugiej wojny światowej. Byli nawet w polskiej armii, żeby wspomnieć o tych, którzy mieli pochodzenie niemieckie, jak kontradmirał Unrug. Byli i tacy. Ale dzisiaj chcemy powtórzyć za naszym prezydentem Karolem Nawrockim. W imię dobra wspólnego, w imię dobra wspólnego, dla przyszłej dobrej współpracy, dla wzajemnych relacjach opartych na szacunku, żądamy reparacji! Żądamy reparacji!
I chcę Państwu powiedzieć, chcę Państwu powiedzieć, że ci, którzy dzisiaj noszą godność na przykład wiceprezesa Rady Ministrów i ministra spraw zagranicznych, którzy sobie drwią z nas, z Polaków, z tych, którzy żądają sprawiedliwości, którzy w ten sposób wykazują się pogardą dla tych wszystkich ofiar drugiej wojny światowej. Mówię tu o ministrze Sikorskim, który jeszcze niedawno przed drugą turą wyborów kazał nam dziękować Niemcom za to, że oddali dwadzieścia procent swoich przedwojennych terytoriów i to jeszcze, jak podkreślał, dobrze zurbanizowanych. Dobrze zurbanizowanych, który dzisiaj pisze w mediach społecznościowych, że zagłosuje na Prawo i Sprawiedliwość, jak wywalczymy reparacje, ale póki co żaden przelew nie przyszedł na rachunek jego krewnych. Otóż dzisiaj, oprócz tego, że mówimy Niemcom, naszym sąsiadom, żądamy szacunku we wzajemnych relacjach i reparacji, musimy powiedzieć także tym Polakom, którzy utracili godność Polaka, którzy utracili poczucie dumy z polskości, którzy cierpią na kompleksy antypolskie, którzy są służalcami innych dworów, takim jak dzisiejszy rządzący, takim jak Sikorski, takim jak Tusk. Precz, precz, nie reprezentujecie interesów narodu polskiego i państwa polskiego. Dziś, dziś oddając cześć ofiarom drugiej wojny światowej, dziś oddając cześć obrońcom Polski we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, dziś oddając cześć wszystkim ofiarom cywilnym brutalnie, ludobójczo mordowanym przez Niemców w czasie drugiej wojny światowej, chcemy powiedzieć: Polska jest wielkim, wspaniałym, rozwijającym się państwem i narodem. Polska chwilowo jest pod butem koalicji trzynastego grudnia, ale Polska nie utraci swojej godności. Polska będzie walczyła o swoją godność. Polska będzie siebie szanowała i będzie szanowana na całym świecie, bo mamy prezydenta Karola Nawrockiego, a za chwilę doprowadzimy do upadku tego rządu, który nas nie reprezentuje. Cześć i chwała bohaterom! Niech żyje wielka, dumna, niepodległa Rzeczpospolita Polska. Dziękuję bardzo.